Był gliniarzem i to dobrym gliniarzem. Jedynym jego błędem było zeznawanie przeciwko skorumpowanym kolegom z policji. Za to postanowili go zabić. Ofiarą padła jednak kobieta, którą kochał. Wrobiony w morderstwo, wyjęty spod prawa, ścigany jak zwierzę, sam stał się myśliwym, łowcą nagród i renegatem. Mściciel na Harley'u.
Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem.
No to tak, możecie w to uwierzyć lub nie, ale nagrywam to drugi raz, ponieważ w pierwszej próbie nawalił mi zupełnie mikrofon, nie jestem z tego powodu zadowolony. Po drugie, w to też możecie mi nie uwierzyć, ale jestem w Słowenii. Nie widać tego, ponieważ za mną jest zupełnie losowa fontanna w słonecznym miejscu, ale jestem naprawdę w Słowenii. Dlaczego się tutaj wybrałem? Ano dlatego, że właśnie tutaj w Planicy, na największej skoczni na świecie odbywa się ostatni w tym sezonie konkurs Pucharu Świata w skokach narciarskich, a ja jako wielki fan skoków musiałem się tutaj w końcu pojawić, bo nigdy nie widziałem takiego czegoś na żywo i chciałem to zobaczyć w najlepszym możliwym wydaniu. Ale nie jest to coś, co chciałem wam rzecz jasna powiedzieć. Ogólnie Słowenia jest pięknym krajem i koniecznie musicie się tutaj wybrać, z całego serca polecam. Poratowałbym was lepszym kadrem, ale w tym momencie słońce jest w takim miejscu, że nie mogę ustawić <laughs> aparatu w żadną inną stronę niż właśnie w tą, a o innych godzinach po prostu nie miałem czasu, bo byłem na skoczni, dlatego nagrywam stąd w troszkę takiej odświeżonej formie. Tytuł tego wpisu nosi nazwę Przed premierą, więc możecie domyślić się, o czym tutaj będzie. A będzie sentymentalnie, tak samo jak sentymentalny jest mój wypad tutaj, no bo jakby nie patrzeć, lubię skoki przez Adama Małysza, bo jego wielka kariera przewijała się od początku mojej podstawówki aż do końca liceum, a jak wiadomo, sentyment jest czymś niezwykle silnym, także z tego samego uczucia chciałbym wam trochę opowiedzieć o tym, jak powstawała bajka i opowiedzieć o początkach mojej współpracy z Kłobookiem. Bajka, co nietypowe, powstała w jeden dzień, tak dosłownie w 24 godziny. Powstała tak jakby pod wpływem zewnętrznego imperatywu, to znaczy jedna z wielkich sieci dyskontowych, nazwy tu nie wymienię, bo nie płacą mi ani grosza, ogłosiła konkurs na bajkę dla dzieci lat 8-13. Poinformowała mnie o tym znajoma, ponieważ no, ten konkurs był tak i dobrze płatny i tak dalej, i tak dalej. Ona wiedziała, że moim marzeniem jest pisanie, więc tak się dobrze zbiegło. Oczywiście przyjąłem tą informację, ale miałem też ciężki rok na studiach, wtedy jeszcze nie traktowałem swoich marzeń tak zupełnie poważnie, no i tak odstawiłem to na boczny tor. No i tak nagle siedziałem w domu, to było w okolicach świąt wielkanocnych i nagle wpadł mi do głowy pewien pomysł, który uznałem za naprawdę wartościowy i naprawdę nie chciałem go zmarnować. Pechem tylko stało się to, Że <laughs> było to dzień przed oficjalnym deadline'em przyjmowania prac konkursowych. No ale bardzo się zaparłem, żeby jednak to zrobić. Także no, co mi pozostało? Pisałem przez cały czas, pisałem non-stop, z przerwami na kawę, czy jedzenie, czy zimny prysznic, który mógłby mnie otrzeźwić. Pisałem po prostu, wyklikiwałem olbrzymie ilości słów naraz, jak jakiś szalony kompozytor. Początkowej obawy, że tych stron będzie bardzo mało, zrobiło się tych stron bardzo dużo. Powieść rozwijała się, co też akurat mnie zadowala, bo musicie wiedzieć, że jeśli piszę opowiadania czy w ogóle historię, to zawsze zaczynam od zakończenia, to znaczy w mojej głowie pojawia się zakończenie i na tej podstawie i zaczynam historię od początku, sam nie wiedząc, co się dokładnie po drodze wydarzy, a to, co się wydarzyło w tej bajce, bardzo mi się podobało. Poza tym była to jedyna rzecz wtedy napisana przeze mnie od początku do końca i to jeszcze w tak długiej formie. Byłem z tego powodu bardzo zadowolony. Czułem, że po prostu dobrze mi idzie. Skończyłem mniej więcej o parę minut po 9 rano, do 10 <laughs> był oficjalny termin zgłoszeń na witrynie internetowej. Starałem się jeszcze tak na szybko przejrzeć, czy to, co zapisałem, zawiera jakieś błędy, nie? Ale tak przeglądam, no wiadomo, byłem też niewyspany, prawie jakbym był zaćpany, nie? Patrzę, nie no, wygląda w porządku. Błędów logicznych raczej na pewno nie ma, gramatycznych i tak za bardzo, bardzo już nie wyłapię, bo nie ma czasu. Poza tym, a cholera tam, może historia ich tak urzeknie, że nie będą na to uwagi zwracać. No i z zadowoleniem napisałem słowo koniec, a muszę wam powiedzieć, że słowo koniec jest to najlepsza część pisania historii. Jest to no, finish takiej naprawdę długiej przygody i długich godzin starania się. <laughs> Także, jak wspomniałem, napisałem to magiczne słowo, zapisuję plik, z zadowoleniem wchodzę na formularz online, załączam. Co się okazało? Formularz odrzucił moje zgłoszenie. Serce mi zamarło, myślałem, że nie wiem, że zły format albo coś. Zmieniłem format, jeszcze raz wrzucam i to samo. Wtedy okazało się, że czasami warto czytać regulaminy, więc ten regulamin przeczytałem. Okazało się, że bajka była co najmniej trzykrotnie za długa i już nic się nie dało z tym zrobić. Byłem ogólnie rzecz biorąc wściekły, no bo teoretycznie całe moje starania na marne, ale tak naprawdę szybko się z tym pogodziłem, ponieważ no, miałem powód, żeby być zadowolony, bo zrobiłem coś od początku do końca, poza tym wyszło mi dobrze. To był taki mój pierwszy kamień milowy co do takiego pisania na poważnie, no bo to była, tak jak wspomniałem, pierwsza napisana na poważnie historia od początku do końca przeze mnie, fizycznie, a nie tylko w mojej głowie, jak to było zwykle do tej pory. To był rok 2015, pamiętam to dobrze, ponieważ wtedy wychodził <laughs> Wiedźmin 3.
w którego bardzo mocno się zagrywałem. To wszystko musiało trochę poleżakować. W międzyczasie wziąłem dziekański urlop, zacząłem pisać na poważnie, pisałem coraz więcej. Musiało minąć trochę czasu, aż przyszedł rok 2018. Miałem już jakąś tam styczność z wydawnictwami, z reguły <laughs> polegała ona na tym, że one nie odpisują. Aż dowiedziałem się pewnego dnia, po prostu przez przypadek troszeczkę, już od jakiegoś czasu nie śledziłem tak jakby nowinek wydawnictw. Myślałem, że już więcej wydawnictw niż myślałem nie istnieje, ale nagle patrzę, jest coś takiego jak projekt Kłobook. Od razu mi się spodobali, wydawali się młodzi, ambitni, przyjaźni, w ogóle z inną werwą i innym systemem wartości niż wielkie, skostniałe molochy, o czym zresztą wie każdy, kto miał styczność z rynkiem wydawniczym w Polsce. Tak mi podkusiło, żeby wysłać im tą bajkę. Jeszcze w międzyczasie napisałem blurb, w całości właściwie oparty na cytacie z tej bajki. No i wysłałem tam jeszcze krótkie info o sobie, co nie ma znaczenia, bo moje życie nie jest w ogóle ciekawe, nie? No i nie liczyłem na wiele, wiadomo, wydawnictwa mają to do siebie, że raczej nie odpisują, nawet tak grzecznościowo, ale ci odpisali to właściwie po dość, dość niedługo. Wiadomość była uprzejma, no, że dostaliśmy tą twoją bajkę i jak damy znać, jak przeczytamy, no także jak rozumiecie, chociaż było to bardzo uprzejme, nie liczyłem na wiele. Minął jeszcze jakiś czas, już naprawdę nie tak długi, nadszedł czas egzaminów. Pierwszy egzamin tej sesji letniej miałem mieć 21 czerwca. No i uczyłem się do niego solidnie przez kilka dni, solidnie na tyle, na ile potrafiłem oczywiście. Nie myślałem o takich sprawach jak marzenia i to, czy mi wydawnictwo odpisze, no bo nauczyłem się już, żeby na takie rzeczy nie liczyć, bo tylko się człowiek zawiedzie. No i noc, dzień przed egzaminem, jest jakaś druga, trzecia, budzi mnie hałas z łazienki, po prostu woda leje się jak oszalała. Ja jestem wściekły, mam egzamin dzień później, a moi współlokatorzy, pomyślałem sobie, bo względniłem wszystko na nich, że cholera jasna, znowu są pijani i albo się myją o tej godzinie, co jest skandalem, albo nie zakręcili wody, co jest jeszcze większym skandalem. Więc wstaję zdenerwowany, idę do łazienki, zapalam światło, a tam po prostu na ziemi powódź. Normalnie taka Wenecja, woda właściwie, że do kostek, z jednej z rur po prostu tryska woda pod jakimś potężnym strumieniem. Budzę wszystkich, ogarniamy sprawy, odłączamy wodę od łazienki. Udało się wszystko ratować, moja sesja zrujnowana, idę spać. A z racji tego, że bez wody żyje się bardzo ciężko, to jeszcze przed egzaminem, egzamin miałem o 14, wybrałem się do sklepu hydraulicznego. Oczywiście tam się na niczym nie znałem, poszedłem z tym wężem, pokazuję go panu przy ladzie. On daje mi ten wąż nowy, który mam sobie wkręcić. Wychodzę na zewnątrz, już odpinam rower, nagle bzyczy mi powiadomienie, że dostałem maila. No i tak odruchowo zerknąłem, bo jestem uzależniony od telefonu niestety. I patrzę, autorem maila jest nie kto inny jak Kłobook. No i serce mi zamarło, bo po pierwsze oznaczało to, że przeczytali, więc tak czy siak jest to dobra informacja, ale nadal nie liczyłem na wiele. Wręcz liczyłem, że to będzie wiadomość odmowna, taka miła, typu no, zapoznaliśmy się z twoją ofertą, jest bardzo fajna, ale nie mieści się w naszym tam, powiedzmy, w naszym kawałku ciasta wydawniczego. A tymczasem mail okazał się zgoła inny i był bardzo miły. Była to dla mnie skrajnie miła rzecz, dlatego że po prostu zupełnie obca osoba Pochwaliła, i to tak szczerze, od serca, w bardzo wielu słowach coś, co sam stworzyłem. I <laughs> co ważniejsze, ta osoba była, jakby nie patrzeć, wydawnictwem, <laughs> więc no, musicie wiedzieć, jaki byłem w tamtym momencie szczęśliwy, już nie myślałem w ogóle o tym egzaminie. Poszedłem na ten egzamin po prostu zupełnie rozkojarzony i wszystko było mi jedno, czy go zdam, czy nie. W ogóle okazało się, że zdałem swoją drogą, bo to był dla mnie fantastyczny dzień. Tak od słowa do słowa porozumiałem się z wydawnictwem Kłobook. Z tego co pamiętam, zaproponowali mi umowę, jeśli byłbym zainteresowany. Starałem się robić pokerową minę, że o, jestem takim wielkim graczem, no ale byłem skrajnie podniecony. Wiadomo, że zamierzałem powiedzieć im tak i to od razu, ale wstrzymałem się z 2 dni, żeby nie wyjść na takiego ostatniego frajera. Z tego co właśnie pamiętam, mieliśmy się zająć sprawą podpisania umowy i całą redakcją troszeczkę później, ale okazało się, że wydawnictwo szybciej tak jakby uporało się z dystrybucją własnej książki i niedługo później, właściwie po letnich praktykach, po letnich wakacjach, spotkaliśmy się w jednym z wrocławskich lokali, żeby podpisać umowę tak naprawdę, a na początku, żeby porozmawiać. No i tak byłem bardzo zdenerwowany tym wszystkim. Wydaje mi się, że oni także byli zdenerwowani. Spotkaliśmy się przy stoliku, oczywiście bardzo elegancko postawili mi kawę, co się rzadko zdarza, bo nikt mi nie stawia kawy. Po pierwsze pewnie dlatego, że nie jestem dziewczyną, a po drugie pewnie dlatego, że jestem bardzo brzydki, ale nie wiem, czy <laughs> ładnym mężczyznom się stawia kawę, nie wiem, może wy mi powiecie, jak to jest. Szczerze mówiąc, od razu przypadli mi do gustu, byli dokładnie tacy jak na filmikach. Martyna właściwie bardzo otwarta, bardzo życzliwa pani redaktor. Pawła się trochę bałem, ponieważ mało mówił, miał taką bardzo poważną minę, typ takiej aparycji, który kojarzy się z takimi wrogami Bonda, wiecie, nie z takimi, tylko bardziej z takimi. Tu znowu moja sztuka montażu. Bałem się naprawdę, że obawiałem się tego, że zamiast zaproponować mi, nie wiem, umowę wydawniczą albo ze mną pogadać co i jak to będzie wyglądało, to nie wiem, powie mi, a oto mój plan zniszczenia świata. Tak czy siak udało nam się dogadać, nasze wzajemne warunki, obawy, czy wizja bardziej świata albo tego naszej współpracy okazała się obopólna. Jakiś niewielki czas później podpisaliśmy umowę i byłem w tej samej koszulce co tutaj, która jest po prostu ładna, ładnie na mnie leży, jak jedna z niewielu rzeczy i ma takie potrójne znaczenie. Kto ma wiedzieć, ten wie, jak ktoś wie, to naprawdę pozdrawiam. No i tak zaczęliśmy współpracę na jesień 2018 roku. Pod okiem Martyny prowadziliśmy redakcję. Była to dla mnie bardzo, bardzo ważna lekcja, ponieważ przez ten wspólnie spędzony czas nad jakością słowa moim zdaniem bardzo rozwinąłem się jako autor i myślę, że z tej bazy będę korzystał. Musicie wiedzieć, że od tamtej pory też czas mijał mi jak za pstryknięciem palca, naprawdę. I jakby nie patrzeć, po prostu kolejny dzień, kolejny dzień, kolejny dzień, kolejny dzień, jak kwadrans to wszystko minęło i co? I nagle za progiem mamy 2 kwietnia, czyli dzień, w którym odbędzie się premiera mojej książki. Obecnie trwa taki time of my life, ponieważ Kończę uczelnię, mogę się wyspać, nie mam na głowie nauki. Spełniam się w małych rzeczach, w małych marzeniach, jak choćby ten wyjazd na skoki. Ogólnie mam nadzieję, że jest to początek pięknej przygody dla tak jakby <laughs> w moim życiu, jeśli chodzi o pisanie, bo już od dziecka, od mojego pierwszego zetknięcia z literaturą, moim jedynym tak naprawdę poważnym marzeniem było zostanie pisarzem, takim pisanie książek, które mogłyby porywać ludzi. Mogę wam powiedzieć, że <laughs> spełnianie marzeń i traktowanie ich absolutnie poważnie jest czymś zupełnie wspaniałym i może tego nie widać, bo mam okulary przeciwsłoneczne, ale wzruszyłem się, jak teraz o tym myślę. No a z drugiej strony, nawet jeśli to miałby być i początek, i koniec tego wszystkiego, to i tak było warto. No jestem szczęśliwy po prostu. Próbowałem z całych sił, poświęciłem dużo i zupełnie nie żałuję. Nic nie sprawiało i mam nadzieję nie będzie sprawiać mi większej przyjemności niż właśnie pisanie. To byłoby na tyle, tak myślę. Będę się z wami powoli żegnał. Jeszcze raz polecam Słowenię. Nie będę już wspominał o tym, rzecz jasna, że <laughs> premiera mojej książki odbędzie się 2 kwietnia, bo mówiłem o tym na początku i przewija się to przez cały czas. Na pewno pojawią się jeszcze jakieś reklamy, jakieś filmiki, które wam o tym przypomną. Jedyne, o co chciałbym was prosić, to rzecz jasna o wsparcie, ponieważ wsparcie jest czymś strasznie, strasznie ważnym. Napisanie historii to jedno, ale jej odbiór to coś zupełnie innego i tak naprawdę to, czego potrzebuję, to szansa, bo wierzę, że historie, które powstają w mojej głowie, pisane moim językiem, są w stanie się obronić. Przeczytajcie parę kartek, dajcie znać, co o tym myślicie. Mówcie o tym znajomym, udostępniajcie. Myślę, że dzięki wam naprawdę mogę zajść daleko, bo gdybym tak o tym nie myślał, gdybym nie był świadomy, gdybym myślał inaczej, gdybym myślał, że jest to pozbawione jakości, to po prostu bym tego nie robił. Takim jestem człowiekiem. No, w końcu będę się żegnał i starym zwyczajem podejdę do kamery, wlecą jakieś srogie rapsy, a ja będę udawał, że niszczę aparat. No, to trzymajcie się i cześć. Myk.